Czas goni, jak piasek w klepsydrze, przechodzi jak przez ciasną bramę. Ma szansę przekroczyć nadzieję, a zdaje się wciąż zwykłym piaskiem. Przemienia godziny zmagania, gromadząc minuty bezcenne. Nikogo nie słucha prócz ciebie, tyś królem czasu. Bogiem wiecznym, Bogiem wiecznym, Bogiem wiecznym. Przemień mój czas, zaczyn słowa Bożego. Przemień mój czas, sól Twojego istnienia. Przemień mój czas, złoto Twego majestatu, światło Twego oblicza. Przemień mój czas, zaczyn słowa Bożego. Przemień mój czas, sól Twojego istnienia. Przemień mój czas, złoto Twego majestatu, światło Twego oblicza. A piasek obróci się w miłość. A piasek obróci się w miłość. Oddaję poranne westchnienia, sekundy pomiędzy krokami. Powierzam godziny zmagania, minuty pomiędzy wierszami. Przemieniaj momenty zamyśleń w przebłyski życiowej mądrości i kieruj me stopy ku braciom, a ręce niech im błogosławią, błogosławią, błogosławią.
Przemień mój czas za czyn Słowa Bożego. Przemień mój czas w sól Twojego istnienia. Przemień mój czas w złoto Twego.
Dlaczego brat zdecydował się wziąć udział w pielgrzymce?
No dlatego, że jednak jakoś serce pociąga do tego, aby iść.
A który to już raz?
siedemnasty. No.
Skąd brat jest, z jakiej parafii?
Parafii Rudnik nad Sanem.
Czy poleca brat w jakiś sposób wszystkim innym ludziom, młodzieży i nie tylko y, pielgrzymowanie?
Oczywiście, dlatego, że to jest zapas energii, modlitw na cały rok.
Przemień mój czas za czyn Słowa Bożego. Przemień mój czas w sól Twojego istnienia. Przemień mój czas w złoto Twego majestatu, światło Twego oblicza. Przemień mój czas za czyn Słowa Bożego. Przemień mój czas w sól Twojego istnienia. Przemień mój czas w złoto Twego majestatu, światło Twego oblicza. A piasek obróci się w miłość. A piasek obróci się w miłość.
Olga, który raz jesteś na pielgrzymce?
Pierwszy.
A dlaczego zdecydowałaś się wziąć udział w tym roku?
To było spontanicznie. Kuzynka mnie wyciągnęła z dnia na dzień.
A jak ci się tu podoba?
Po prostu świetnie jest atmosfera, ludzie, wszystko. Super.
Z jakiej jesteś parafii?
E, Racławice.
Kasiu, który raz jesteś na pielgrzymce?
Yy, piąty.
A, y, pielgrzymujesz z grupą?
Świętej Urszuli.
Y, jaka jest ta grupa?
Jest wspaniała. Jest na sto trzydzieści sióstr i braci. Cieszymy się i idziemy razem do Maryi. Jest fajnie.
Kasia, jesteś z jakiej parafii?
Yy, Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Jeżowem.
Czy czujesz w jakiś sposób, że Częstochowa już tuż, tuż?
Tak, tak, oczywiście. Jak już się idzie tym wąwozem, to znaczy, że to już jest blisko.
Kogo chciałabyś pozdrowić?
Pozdrawiam mamę, tatę i Szczepana.
Wojtek, który raz jesteś na pielgrzymce?
Po raz czwarty.
I zawsze pielgrzymujesz z grupą Świętej Ursz- Urszuli?
Tak, oczywiście.
Ym, czym dla ciebie jest pielgrzymowanie?
No, postanowienia i intencje pokutne, które zanosimy do Matki Boskiej.
Czy ta pielgrzymka w jakiś sposób różni się od tych poprzednich?
Tak.
No, bo idę z jedną intencją, która jest dla mnie bardzo ważna.
Z jakiej jesteś parafii?
Jana Chrzciciela Jeżowego.
Kogo chciałbyś pozdrowić?
No, całe Jeżowe. <laughs>
Bracie, poprzednio mówiłeś o bąbelkach, że tak naprawdę nie są istotne. Jak mijają ci teraz te dni tutaj na pielgrzymce?
Coraz lepiej, bo coraz bliżej do, ma do Matki Bożej, do Częstochowy, do, do, do jej wizerunku, który... A bąbelki znikły sam, samoistnie, nie, nic nie boli, jak naj... <laughs> Wszystek ból ulatuje, bo, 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 bo coraz radośniej się idzie, bo coraz bliżej jest no, do domu Matki.
Bracie, mógłbyś nam powiedzieć w kilku zdaniach o tym, jaki odcinek nas dzisiaj czeka?
Dzisiaj będziemy podążać właśnie do Kusiąt. Po drodze będziemy mieć kilka postojów, między innymi już słynna Górka Przeprośna, na której wszyscy no, wyrażają swoje emocje, przepraszają się, dziękują. No, nie da się uniknąć jakiejś nieprzyjemności na pielgrzymce, bo to każdy ma jakiś odmienny charakter, inne zdanie.
A ile kilometrów muszą dziś pokonać pielgrzymi?
Z tego, co mi się wydaje, to jest w granicach trzydziestu kilometrów.
Czy jest to ciężki odcinek?
Dzisiaj jest w miarę przyjemny dzień, bo dużo idziemy właśnie po takich trasach jak, jak teraz, a później no już będziemy wkraczać troszeczkę na bardziej ruchliwe i wtedy już trzeba więcej uważać po prostu.
Dziękuję. Marysiu, z tego pielgrzymkowego szlaku kogo chciałabyś pozdrowić?
Może rodziców, którzy nie mogą w tym roku iść na pielgrzymkę, a byli już naprawdę dużo razy.
Siostro, mogłaby się z nami siostra podzielić tym, co siostrze osobiście daje pielgrzymowanie?
Siłę na cały rok, takie naładowanie akumulatorów do życia.
Który, który raz jest już siostra na pielgrzymce?
Siódmy.
I zawsze z tą grupą, tak?
Tak, zawsze z tą grupą.
Jaka jest ta grupa? To jest grupa świętej...
Świętej Jadwigi. Świętej Jadwigi Królowej.
Jaka jest specyfika tej grupy?
To jest grupa rozmodlona, wie po co idzie. Nie ma żadnych jakichś takich niepotrzebnych zachowań, tylko same pozytywy. Dlatego no tutaj idę.
Kogo chciałaby siostra pozdrowić?
Całą swoją rodzinę, męża, dzieci, wnuczka małego, który jest w domu i tęskni mi się za nim. <laughs> Ma rok dopiero. Idę w intencji takich swoich osobistych, o, wszystko, o dobro, no, błogosławieństwo Boże.
Mhm. Pozdrawiamy zatem serdecznie wszystkich. Dziękuję.
Siostro, który raz jest już siostra na pielgrzymce?
Ja jestem na pielgrzymce już po raz siódmy.
A z jakiej siostra jest parafii?
Z Matki Bożej Królowej Polski.
Stalowej Woli. Mogłaby nam siostra powiedzieć, jak mijają siostrze te dni tutaj na pielgrzymce?
Szczerze mówiąc, to bardzo szybko, dopiero co była msza rozpoczynająca, a teraz już jest przedostatni dzień i prawie do domu.
Jest siostra zadowolona?
Bardzo.
Która prosto wiedzie nas. Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas.
Myślę, że jest to poniekąd niesamowite, że państwo pielgrzymują jako rodzina. Mogłaby się siostra z nami podzielić tym doświadczeniem?
Znaczy no ja po prostu to... Byłyśmy raz na pielgrzymce i później tak już to ciągnie, wciąga nas wszystkich po pro- i lubimy chodzić, pielgrzymować.
Wasz najmłodszy synek ile ma lat?
Dwa lata.
I jest tutaj razem z wami?
Jest z nami, tylko w drugiej grupie teraz wzięła go córka starsza.
A czym dla pana jest pielgrzymowanie?
A, wielką ofiarą.
A kogo chcielibyście państwo pozdrowić?
Pozdrawiamy wszystkich z rodziny, znajomych i całą parafię.
Tyś jak skała, tyś jak wzgórze, Panie nasz, Boże nasz. Tyś jak wiatr w swej naturze, Tyś jest twórcą wszystkich nas. Światłem swym rozświetlasz drogę, która prosto wiedzie nas. Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas. Łamdarej, łamdao, łamdarej, łamdao, łamdarej, łamdao, łamdarej, łamdao.
Agnieszka, z tego pielgrzymowego szlaku, kogo chciałabyś pozdrowić?
Moją kochaną rodzinkę, przyjaciół, babcię, dziadka i wszystkich, którzy nas oglądają.
A jak ci się idzie tu na pielgrzymce?
Bardzo dobrze mi się idzie. Mam tylko jednego bąbla. No i jest dobrze.
Paulina, który raz jesteś na pielgrzymce?
Trzeci.
I jak ci się tutaj podoba?
Na razie jest dobrze, na początku było ciężej, ale już z każdym dniem jest coraz lepiej, już teraz szkoda wracać.
Czy zawsze pielgrzymowałaś z grupą Świętego Michała?
Nie, to jest pierwszy raz. Wcześniej z Florianem i Jolantą.
Czy ta grupa różni się jakoś od poprzednich?
Mm, w sumie w każdej grupie jest dobrze. W tej mam więcej znajomych teraz niż we Florianie, więc taka jest różnica główna. A tak to podobnie jest.
Jak ci się w tym roku idzie?
Bardzo dobrze. To na razie jest okej. Jest fajna pogoda, więc żeby tylko tak dalej.
Kogo chciałabyś pozdrowić?
Rodziców <laughs> i siostrę.
Siostro, co daje siostrze pielgrzymowanie?
Pielgrzymowanie daje mi coś, coś takiego, co zostaje w duszy, w sercu praktycznie, a oprócz tego jeszcze taki spokój, no i możliwość pójścia w jakiejś w intencji. Mam, mam sporo tych intencji, także bardzo się cieszę, że mogę pielgrzymować. No i praktycznie to jest jakiś cel, do którego, czyli celem jest dojście do Matki Boskiej i, i to praktycznie nas trzyma, że nawet pomimo tego trudu pielgrzymowania dochodzimy i zostaje nam w sercu.
W Tobie wszystko mam, w Tobie wszystko mam, w Tobie, w Tobie Jezu.
Dziewczyny, jak wam się podoba tutaj na pielgrzymce?
<laughs> Bardzo fajnie. Agatko! Bardzo fajnie, naprawdę. Polecam bardzo. E, Z tym, że jest oczywiście ciężko, bo to jest związane na pewno z tym pielgrzymowaniem. No, ale ogólnie rzecz biorąc jest y, na pewno bardzo potrzebne w życiu każdego człowieka przeżyć coś takiego.
Jakie trudności cię spotkały?
No na pewno fizyczne, bardzo y, Czułam w nogach ten cały ten chłód, ale też takie na pewno psychiczne, takie rozstanie się z domem i takie zupełnie coś innego, zupełnie radzenie sobie w takich zupełnie nowych sytuacjach, w których wcześniej nie miałam styczności. I to też to było na pewno bardzo ciężkie, ale już jest prawie, prawie jesteśmy u celu, więc jest dobrze.
A czy jest ciężko odbierać pielgrzymkę i przeżywać ją jako prawdziwe rekolekcje?
Ciężko, myślę, że tak, bo trzeba się skupić właśnie na tym, co istotne, takie w przeżywaniu takich duchowych rzeczy i łącząc je z takim właśnie trudem fizycznym. To jest na pewno w jakiś sposób no trudne, ale, ale da się to zrobić i, i też jest fajny to sposób na pewno na przeżycie takich rekolekcji.
Kogo chciałabyś pozdrowić?
Pozdrawiam moich rodziców, oczywiście, wszystkich przyjaciół, znajomych z Stalowej Woli. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo. Dzięki, Karolka. Jak nie ty, to nikt.
Pokój mam w Tobie, w Tobie Jezu, w Tobie mam, w Tobie pokój mam, w Tobie pokój mam, w Tobie pokój mam, w Tobie, w Tobie Jezu, w Tobie pokój mam, w Tobie pokój mam, w Tobie, w Tobie Jezu. W obecności Twej potrzebuję Cię, szukam twarzy Twej, ja uwielbiam Cię, drogi Jezu. W obecności Twej pragnę ukryć się, szukam twarzy Twej, Ciebie tylko chcę, drogi Jezu. W obecności Twej potrzebuję Cię, szukam twarzy Twej, ja uwielbiam Cię, drogi Jezu.
Wiemy, że Państwo, podobnie jak i my, jesteście mocno zanurzeni w temacie pielgrzymowania, prawda?
Tak. Jak jest tylko jakaś okazja, no ostatnio wyjeżdżamy za granicę. Byliśmy we Francji, w Lourdes, byliśmy no, w La Salette, byliśmy w tym roku, postanowiliśmy, akurat była okazja, bo była pielgrzymka z, od nas tutaj z parafii, pojechaliśmy do, oczywiście to są pielgrzymki autokarowe, pojechaliśmy do y, Rzymu, do Watykanu, do grobu świętego Jana Pawła drugiego. Poza tym byliśmy, to te, bo to też były pielgrzymki na Litwę, bo to były też zwiedzane sanktuaria i kościoły, które zostały zniszczone przez Sowietów, i na Ukrainie. Chcieliśmy porównać tą kulturę wschodu z naszą byłą kulturę, która była na wschodzie, co się zmieniło do czasów dzisiejszych.
Czym dla Państwa jest pielgrzymowanie?
Dla nas pielgrzymowanie to jest po prostu ciągle być jako katolik, jesteśmy w drodze do, do coraz zdobywania większej wiedzy o Bogu.
Pięknie. My, Pielgrzymka Stalowowolska, nocujemy dzisiaj w Olsztynie i myślę, że jest to już takie, już taki punkt przed samą Jasną Górą, gdzie o noclegi naprawdę ciężko. A Państwo dzisiaj obchodzą rocznicę ślubu i co roku pielgrzymujecie. Czy, czy to ma jakiś wpływ na to, że chcecie przyjmować pielgrzymów na nocleg?
Tak, ponieważ jesteśmy katolikami, uważamy, że osobom strudzonym, którzy pielgrzymują do Matki Boskiej Częstochowskiej na Jasną Górę, no uważamy, należy im się jakiś odpoczynek i, i przyszykowanie się do odwiedzin tegoż właśnie świętego miejsca.
My mamy Matkę Boską na co dzień, można powiedzieć, <laughs> bo bliziutko. W każdej chwili możemy podjechać i odwiedzić Matkę Boską.
A wy musicie wędrować ileś tam dni, także jesteście utrudzeni, zmęczeni i należy wam się jakiś przed tym finałem jakiś wypoczynek.
Ale a nas to naprawdę nic nie kosztuje. Jest nam bardzo miło, że powtarzacie te nasze te wizyty co rok i zapraszamy na następny rok.
My w takim razie bardzo, naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni, że Państwo chcecie nas co roku gościć i dziękujemy za Wasze tak wielkie serce. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Prawda jedyna, słowa Jezusa z Nazaretu, że swego Syna posłał z niebios Bóg na świat, aby niewinnie cierpiąc zmarł za nasze grzechy i w pohańbieniu przyjął winę wszystkich nas. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie.
Uwierz w Jezusa, przecież On za ciebie umarł i z miłości do nas przyszedł z nieba na ten świat. Błogosławiony ten, kto wierzy, choć nie widział. Zaufaj dziś Bogu, a na wieki będziesz żyć. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, za ten krzyż. Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie.